czwartego czerwca w sali bankietowej Faktoria w Koninie odbyła się gala jubileuszowa M Z G O K. Dwudziestolecie istnienia sortowni odpadów komunalnych, siedmiolecie istnienia zakładu termicznego unieszkodliwiania odpadów komunalnych i Dzień Pracownika Komunalnego. To trzy powody do świętowania przez pracowników i kadrę zarządzającą Miejskiego Zakładu Gospodarki Odpadami Komunalnymi.
Szanowni Państwo, wyrażam ogromną wdzięczność, że zechcieliście Państwo uczestniczyć w naszym święcie. Wykonujemy trudną i niewdzięczną pracę na rzecz mieszkańców. Trafiają do nas odpady od trzystu siedemdziesięciu tysięcy mieszkańców z terenu trzydziestu sześciu gmin. Tak, jesteśmy dumni z naszego zakładu. Jesteśmy jednym z niewielu, a właściwie jesteśmy jedynym tego typu zakładem, który tak kompleksowo zajmuje się gospodarką odpadami. Powodzenie naszej działalności jest przede wszystkim zasługą naszych pracowników. Codziennie starają się, dbają o rzetelne i bezpieczne wykonywanie swoich obowiązków. Pracowaliśmy w zespole stupięćdziesięciopięcioosobowym, z czego sto dwadzieścia cztery osoby zatrudnione były na stanowiskach robotniczych, a trzydzieści jeden osób na stanowiskach nierobotniczych. Pracowaliśmy w strukturze organizacyjnej obejmujących, jak już wspomniałem wcześniej, Zakład Termicznego Unieszkodliwiania Odpadów Komunalnych, Zakład Mechanicznego Przetwarzania Odpadów Komunalnych z sortownią, kompostownią, składowiskiem odpadów oraz działy wspomagające. Dział Ochrony Środowiska, Obsługi Klienta, Utrzymanie Ruchu, dział organizacyjno-prawny, finansowo-księgowy, zaopatrzenia i administracji, zamówień publicznych, samodzielne stanowisko do spraw kadr. Korzystając z okazji, przedstawię kilka kluczowych informacji dotyczących naszej działalności w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Do wszystkich naszych instalacji przyjęliśmy sto osiemdziesiąt sześć tysięcy ton odpadów. Jest to wynik o dziesięć procent mniejszy niż w roku poprzednim, ale już wyjaśniam dlaczego. Szczególny spadek nastąpił w masie odpadów kierowanych na składowisko, co jest zjawiskiem ekologicznie bardzo pożądanym. Sortownia przyjęła siedemnaście i pół tysiąca ton odpadów selektywnie zebranych, przetworzyła siedemnaście i odzyskała blisko dziesięć tysięcy ton odpadów przekazanych do recyklingu. Do ponad dwudziestu trzech tysięcy ton zwiększyła się masa dostarczonych do kompostowni bioodpadów. Jest to wzrost o prawie trzydzieści dwa procent. Z tych odpadów powstało ponad cztery tysiące ton ulepszacza do gleby o handlowej nazwie Magno Hortis. Zakład Termicznego Unieszkodliwiania Odpadów Komunalnych, za, jak wiadomo, zajmuje się wytwarzaniem ze spalanych odpadów energii elektrycznej i ciepła w kogeneracji. W roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym wyprodukowaliśmy prawie czterdzieści pięć tysięcy megawatgodzin, megawattogodzin energii elektrycznej i sto siedemdziesiąt trzy tysiące gigadżuli energii cieplnej.
Wszystkie parametry emisyjne, bardzo rygorystyczne zaznaczam, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zostały dotrzymane, a służemu, służące temu reagenty wykorzystano w ilościach mniejszych od planowanych, zapewniających jednak prawidłowe prowadzenie procesu. Osiągnięty został efekt ekologiczny. Do składowania po procesie trafiło, i tutaj również uwaga, trzy setne procenta odpadów dopuszczalnych, a dopuszczalnych jest piętnaście procent. Wskaźnik efektywności energetycznej. Nasz wskaźnik wynosi sześćdziesiąt siedem przecinek siedemnaście setnych przy wymaganym nie mniejszym niż sześćdziesiąt pięć procent. Rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy był dla spółki wyjątkowo udany. Mimo że nie zmienialiśmy naszego cennika od dwa tysiące siedemnastego roku i przyjmujemy odpady zmieszane, bo to jest najszerszy strumień odpadów, za trzysta dwadzieścia złotych, ale też nie zmieniliśmy opłat za tonę za odpady po selektywnej zbiórce. Cena za tonę wynosiła złotówkę. Był to, jak wspomniałem wcześniej, rekordowy w historii istnienia spółki rok. Przychody spółki ze sprzedaży w tym roku, w, ty, w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym wyniosły sześćdziesiąt siedem i pół miliona. Zysk wyniósł blisko jedenaście milionów. Do tego wyniku przyczyniły się głównie opłaty za przyjęcie odpadów, sprzedaż wyproduko-, wyprodukowanej z odpadów energii elektrycznej oraz sprzedaż surowców wtórnych. Cieszą nas wszystkie dowody uznania naszych osiągnięć. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku otrzymaliśmy jedenaście prestiżowych nagród i wyróżnień. Dzisiaj, szanowni państwo, zostaliście obdarowani jubileuszowymi medalionami. One znajdują się na waszych stolikach. Każdy medalion jest już państwa własnością. Chcielibyśmy, abyście państwo go zabrali do swoich domów. Dzisiaj także pracownicy o najdłuższym stażu otrzymają okolicznościowe statuetki. Wielu otrzyma honorowe odznaki i wyróżnienia. Wszystkim składam serdeczne gratulacje i życzenia dalszej, udanej i satysfakcjonującej pracy w naszym zakładzie.
Podczas uroczystości słowa wdzięczności i uznania wielokrotnie padały pod adresem pracowników spółki. Ich oddanie, profesjonalizm i zaangażowanie przerodziły się w sukces Miejskiego Zakładu Gospodarki Odpadami Komunalnymi. Dlatego punktem kulminacyjnym jubileuszu było wręczenie odznaczeń dla pracowników i osób w sposób szczególny związanych z działalnością M Z G O K, zakładu, który dzięki doświadczonej i wyspecjalizowanej kadrze w tak krótkim czasie osiągnął tak wiele.
Na wniosek Rady Federacji Stowarzyszeń Naukowo-Technicznych N O T w Koninie Kapituła Powiatu Konińskiego przyznała Miejskiemu Zakładowi Gospodarki Odpadami Komunalnymi Spółka z o o w Koninie honorowy tytuł Zasłużony dla Powiatu Konińskiego. Wśród nagrodzonych i odznaczonych podczas gali znaleźli się byli i obecni pracownicy M Z G O K.
Historia spalarni to również historia ludzi. Ludzi, którzy przyszli do spalarni jako obsługa już w ostatnim półroczu budowy spalarni, po to, żeby mogli już zobaczyć, mogli uczestniczyć w, w ostatnich pracach wykończeniowych, żeby śledzili, co firmy realizujące tę budowę wykonały. To wszystko młodzi ludzie, którzy rozpoczynali swoje życie zawodowe, mieli już pewne doświadczenie, bo większość z nich wcześniej odbywała staże bądź pracowała w zespole elektrowni P A K, ale byli to młodzi ludzie, którzy rozpoczęli swoją prawdziwą, poważną pracę na odpowiedzialnych stanowiskach. No i tak obserwowałam, jak się rozwijali, jak się uczyli, jak zakładali rodziny, jak rodziły im się dzieci, jak budowali domy. Więc okazuje się, że poczucie stabilności i pewności zatrudnienia pozwoliło im również uporządkować ich własne życie. Dlatego załogę mamy bardzo stabilną, bardzo dobrą. To są sami już eksperci w tej chwili.
Wśród zaproszonych gości nie mogło zabraknąć przedstawicieli spółek miejskich współpracujących z M Z G O K, samorządowców i polityków.
Wyobrażacie sobie, że do dziewięćdziesiątego ósmego roku w mieście nie było takiej firmy jak M Z G O K? W tej chwili to jest niewyobrażalne. Utonęlibyśmy w śmieciach. To jest prawdziwe kombo ta spółka, w której jest fachowa załoga, sensownie zarządzana i to spółka, która nie tylko daje dobro miastu, mieszkańcom, ale także daje dużo samorządowi Konina.
Rozwój był bardzo dynamiczny, powiedzmy. Zaczęło się, powiedzmy, od małego yy, zakładu, później to wszystko się roz, rozrastało. No i oczywiście najważniejsza, powiedzmy, już to, co ukoronowało w jakimś sensie pe-, pewien etap, pierwszy etap, no to jest ta y, spalarnia śmieci, która jest wyjątkowa nie tylko na okolicy, ale i można powiedzieć, że i w Polsce.
My te odpady od mieszkańców zbieramy, a Miejski Zakład Gospodarki Odpadami Komunalnymi je przetwarza, segreguje lub spala. I to współpraca z tym przedsiębiorstwem, które jest na tak wysokim poziomie organizacyjnym, jest Zaszczytem zarówno dla mieszkańców Konina, dla miasta Konina, jak i dla naszej spółki.
To jest przykład na to, że spółka samorządowa może być dobrze zarządzana, może mieć świetne wyniki. Z roku na rok właściwie ten wynik finansowy się podnosi. To też pokazuje, że zarządzanie poprzez spółki samorządowe może być dobrze robione i Miejski Zakład Gospodarki Odpadami Komunalnymi jest moim zdaniem jednym z najlepszych przykładów w całej Polsce.
Mnie duma rozpiera wręcz. Sami pa- Państwo widzicie, co się na tej sali dzieje, jacy to są ludzie. Ja dodam, że w naszym zakładzie, odkąd ja tutaj jestem, a wcześniej nie sprawdzałem, ale przez te trzy lata nie było, nie miała miejsca żadna rotacja. Nikt się dobrowolnie z pracy nie zwolnił. Więc to mówi, to świadczy o tym, że tym ludziom jest u nas dobrze.
Na sukces Miejskiego Zakładu Gospodarki Odpadami Komunalnymi składa się wiele czynników. To odważne decyzje, działalność w oparciu o najnowocześniejsze technologie, to dalekosiężne strategie rozwojowe spółki, to lata wytężonej pracy i, miejmy nadzieję, kolejne ważne jubileusze.